Hej, hej, witajcie, tu seversi i witam was bardzo serdecznie w kolejnym moim projekcie Zagrajmy w. Moi drodzy, zagrajmy w ostatnio ode mnie sypią się jak z rękawa. I nie chcę na tym poprzestawać, daję wypuszczać ciekawy content. Tym razem czas na let's play z kontynuacji gry, która... z której ukazał się chyba jeden z moich popularniejszych let's playów samodzielnych. Gra, o której mówię, to Sonic Adventure D X, a grę, którą zamierzam zlet's playować, grę, którą zamierzam zagrać, jest Sonic Adventure dwa Battle. Sonic Adventure dwa Battle, która przedstawia nową postać rywala Sonika, czyli Shadowa. I generalnie jest kontynuacją Sonic Adventure i jest to, myślę, że naturalne, że jeżeli zrobiłem Sonic Adventure D X, to w pewnym momencie zrobię też Sonic Adventure dwa. Szczególnie, że to jest gra naprawdę świetna, fajna platformówka. Moim zdaniem może nie tak dobra jak jedynka, ale to o tym w swoim czasie na koniec samego let's playa powiem swoje zdanie. Sonic Adventure dwa Battle wyszło w dwa tysiące pierwszym roku na Dreamcasta, w czerwcu dwa tysiące pierwszego roku. W Japonii już w grudniu dwa tysiące pierwszego roku doczekała się swojej wersji Battle na GameCube'a, a w Europie, w Ameryce w pierwszym kwartale dwa tysiące drugiego roku podczas premiery tejże konsoli, czyli Nintendo GameCube'a. Minęło bardzo dużo czasu, aż gracze pecetowi, e, ujrzeli e, reedycję, wydanie ponowne Sonic Adventure dwa Battle, e, tym razem na pecety. Nie pamiętam już dokładnie, w którym roku została wydana ta wersja, wersja dla mm, komputerów osobistych. Bodajże z tym poszły też wersje na Xbox Live, na P S N. Tak, tak mi się przynajmniej wydaje, że na pewno na P S N nie można gra-, e, można nabyć Sonic Adventure dwa. E, na Xbox Live nie wiem. W każdym razie mamy tutaj zamiast e, tej pierwsza różnica, jeszcze możecie wrócić do menu, mamy grę jednoosobową, dwuosobową bitwę. To jest główna różnica w porównaniu do części, do wersji podstawowej. Mianowicie y, urozmaicenie trybów dla dwóch graczy. No i tutaj oczywiście w wersji podstawowej mamy różnego rodzaju, nie wiem, haczyki czy leaderboardsy, D L C-ki. Mm. Hmm. Tutaj już nic nie jest potrzebne do zmiany, można więc przejść do wyboru historii. Otóż tym razem gra nie dzieli się na sześć oddzielnych historii, na sześć oddzielnych postaci. Mamy dwie historie, w których możemy zagrać odpowiednio. W Hero Story z Soniciem, Tailsem i Knucklesem, a w Dark Story doktorem Eggmanem, Shadowem i drugą nową postacią, czyli Rouge. Zaczynamy oczywiście od historii bohaterów, od Hero Mode. I zaczynamy historię o trzynastej dwadzieścia siedem nad stolicą.
Sigma, Alpha two heading due south over the city.
Sigma? Fuck!
We're en route. Everything's a go.
Pierwsze słowo w tej grze! Pierwsze słowo!
This is Control Tower. We have you on radar.
Może poza live and learn w yy, intrze.
Report cargo status of captured Hedgehog aboard.
I pierwsze słowo to już musi być Sigma.
Over. That's a ten four. Cargo secured on board and... What?
W każdym razie obserwujemy sobie helikopter, który ulot, uroczo przelatuje sobie nad miastem, a w którym siedzi nasz ulubiony Sonic the Hedgehog,
The Hedgehog is gone. He's taken out everyone aboard and Freeze! What do you think you're doing? Get that Hedgehog!
który apparently został w jakiś sposób pojmany przez Gun.
About low-budget flicks. No movies.
Gun to są takie siły specjalne świata Sonika.
I'm out of here. I like rock
I w ten sposób zaczynamy fabułę Hero Story, w ten sposób zaczynamy przygodę z Soniciem w Sonic Adventure dwa Battle! Muszę przyznać, że pierwszy etap City Escape, on jest generalnie chyba dużo lepszym etapem niż etap, który zaczynał
Attention all units.
Sonika, niż etap, który zaczynał Sonica Adventure D X.
Suspect seen heading south. Block all major roads and capture the suspect.
Składa się na to naprawdę kilka fajnych elementów. Po pierwsze, muzyka. Przecież każdy, kto zagrał w Sonic Adventure dwa, każdy, kto miał ochotę chociaż trochę obcować z y, tym tytułem, doskonale zna ten utwór, bo on tak wpada w ucho. Jest bardzo fajnie wpasowuje się w klimat tą szybką podróż ulicami miasta, które jest bodajże wzorowane na San Francisco. I po zejściu z deski możemy w końcu kontrolować Sonika. Set me free, trust me and we will escape from the city. To jest naprawdę świetny utwór. Ścieżka dźwiękowa w Adventure dwa naprawdę spełnia wszystkie wymogi, aby uznać ją za naprawdę świetne dzieło. Jeżeli chodzi o samą kontrolę, co się zmieniło w porównaniu do Sonika Adventure jeden? Hmm. Odrobinę zmieniła się chyba animacja postaci? Grafika wygląda zdecydowanie inaczej. Trudno powiedzieć, czy wygląda lepiej, czy gorzej. Hmm, graficznie to się może i prezentuje lepiej, ale czy hmm, w sensie chodzi o to, że po prostu wygląda to może ładniej? Z drugiej strony mi się bardziej podobała grafika chociażby w Adventure D X, tak moim zdaniem. No, tak to jest. Chociaż nie mam absolutnie nic przeciwko temu, co prezentuje, co prezentuje Sonic Adventure dwa Battle, absolutnie nie. And we will escape from the city. Ja może powiem coś o rozgrywce Sonicu, moi drodzy, Soniciem gra się dokładnie tak samo jak w D X-ie. O, mamy tutaj kilka nowych elementów, z którymi może oddziaływać Sonic, z którymi wchodzi w interakcję. Mamy mm, Różnego rodzaju poręcze, po których możemy zjeżdżać, mamy rury, po których możemy skakać. O, te poręcze jeszcze bardziej dodają dynamizmu. Chociaż przyznam, że nie skacze się po nich najbardziej wygodnie. Places to go, gotta follow my rainbow. Sonic oczywiście może skakać, wykonywać swój homing attack, wykonywać spin dash. No i biegać szybko! W końcu gotta go fast! A właśnie mi się przypomniało związanego z Soniciem, mianowicie Wannabe the Boshi. Tak swoją drogą. Zupełnie zapomniałem o tym, że on był w tej grze takim bólem w dupie. Jeżeli chodzi o rozgrywkę Soniciem, nie ma jakichś żadnych nowości. Dalej jest to ta sama wspaniała rozrywka. Świetny styl gry. No bo co może być lepszego niż przemierzanie lokacji szybkością ponoć dźwiękowego jeża.
Yes!
Równo dwa pięćdziesiąt trzy, świetnie. Powinienem dostać za to całkiem niezłą rangę, bo poszło mi całkiem płynnie. No, a.
That was cool!
Jak na początek. Oczywiście emblematiy. Główną różnicą w porównaniu do D X to to, że nie ma świata tego hub worlda, który możemy zwiedzać.
This game of tag is boring. I'm out of here. Hmm. Finally decided to show up, eh? Okay. Bring it on!
Objection!
Spider Troop Bigfoot reporting to headquarters. Intruder has been located.
Także nie ma tego świata, nie ma jakby możliwości poruszania się po tym świecie.
Copy that.
Że trochę to szkoda, bo osobiście lubiłem Station Square i te pomniejsze światy. Więc trochę mi przykro, że nie wrócili do tego w Sonicu Adventure, Sonic Adventure dwa. Od pierwszego bossa! Pierwszy boss jest całkiem prosty i z tego co wiem powtarza się dla trzech postaci. Tylko dla każdej ma trochę inne ataki i ma trochę dziwny hitbox. Nie, to prawda.
This is Spider Troop Bigfoot. Bigfoot to headquarters. Over.
Bigfoot.
We've engaged the enemy and request backup.
Chyba nie warto wykonywać przy nim tych yy, homing ataków, tylko poczekać, aż się ustawi odpowiednio i prosto w niego wskoczyć. O, teraz.
What?
Dokładnie.
For just one hedgehog?
Hey, guy. Take care.
I zaraz zobaczycie coś, co mi się w Sonic Adventure dwa nie podoba z dziebko. Realizacja cutscenek.
What?
Mam nadzieję, że to, że nie tłumaczę na bieżąco, nie jest problemem. Zresztą uważam, że nie jest, bo
It all starts with this. A jewel containing the ultimate power.
angielski nie jest tutaj aż taki trudny. Chyba że chcecie, żebym tłumaczył, to dajcie znać.
That's the Chaos Emerald!
Że pierwszy odcinek puszczę trochę wcześniej, aby każdy mógł się zapoznać, trochę zasugerować jakieś, nie wiem, podpowiedzi czy coś w tym stylu.
Now I know what's going on. The military has mistaken me for the likes of you. So, where do you think you're going with that emerald?
I mamy wprowadzoną nową postać, to jest, proszę Państwa, Shadow the Hedgehog, który w przeciwieństwie do Sonika posiada szczególną moc kontroli chaosu.
Say something, you fake hedgehog! Chaos control!
Zawardo! I kontrola chaosu pozwala mu na bycie cholernym cheaterem i moc teleportacji. Apparently.
Wow, he's fast! Hey, it's not his speed. He must be using the Chaos Emerald to war.
I zobaczcie, czasem kwestie nachodzą do siebie, na, na siebie.
I'm the world's ultimate likable.
Jedna postać nie skończy mówić, druga zacznie. To mi się trochę nie podoba.
Farewell. Yeah!
To, to, to...
Shadow, what is
Cutscenki są nie dość, że chaotyczne.
Not again.
Zobaczcie, urywa po prostu. Znaczy, posłuchajcie tam, zobaczcie. Urywa po prostu dialogi w cutscenkach, nie?
Just let it go. You just don't know when to give up, do you?
Tymczasem Knuckles ze swoim szmaragdem znowu udał się w jakieś inne miejsce.
What are you talking about? That emerald's mine.
To nie jest miejsce, w którym go zostawiliśmy w ostatniej grze.
You got that? The Master Emerald contains special powers that neutralize the energy of the Chaos Emeralds.
Poza tym nie można... Okej, nie wiem, czy można w tego typu grach mówić o jakimkolwiek lip-syncingu, ale na pewno
That makes it very powerful. What the? Look who's calling who a thief.
kwestie postaci nie są dostosowane do mimiki twarzy, w sensie, że do poruszania się ust, no.
Copying the signal from the emerald. If I'm not mistaken, this is the Master Emerald, is it not? Doctor Eggman.
So that's Doctor
Zresztą to będzie widać,
Well, I...
Eggman.
że tekst się kończy, postać mówi dalej. To będzie dużo takich przypadków.
Farewell, knucklehead. Not if I can help it.
No i tutaj zaraz sami dowiemy się, że oś gry Knucklesa pozostała taka sama jak w D
What?
What was that all about?
X-ie.
And look what you did to my emerald!
Mam też wprowadzoną drugą nową postać, czyli Rouge, nietoperzycę Rouge, która jest e, zawodową złodziejką klejnotów.
I did that to prevent the Master Emerald from being stolen, you idiot. If it's in pieces, I can restore it. And by the way, that's not your emerald.
I próbowała sobie przywłaszczyć, zresztą dalej będzie sobie próbować przywłaszczyć, e, jak to się nazywało?
Do it once I get back to the base.
Master Emerald, ale on się Główny Szmaragd nazywał?
I despise anyone who takes jewels from me.
Główny Szmaragd Knucklesa.
All the world's gems are mine to keep.
Yeah, we'll see about